Tak!
Nożem go tylko mieliśmy dwie osoby. O, wyszedł, no to będzie łatwo.
Za łatwo niestety. Bo ty to, Szymek, lubisz dręczyć tych nowych ludzi.
Nie, bo ogólnie tak jest łatwo, bo to ja nabijam każdemu kasę, jak był takie rzeczy. Tego nie mam jakiegoś. No, tak ciężko, tak fajnie, bo tak.
Ej, Szymek, jestem duchem!
Wiem. Ja, że jesteś duchem. Ja tak nie robię, żeby się nie pocić.
Ja się Jakby co, widzowie, ja się pocę tylko wtedy. Mhm. Sorry, widzowie, musiałem.
Teraz na S się robi.
Musiałem, widzowie. Aha! Dobrze, przepraszam, widzowie, ale troszkę mnie zaskoczyło, troszkę się przestraszyłem. Dobra. Gramy w CS-a, gramy w CS-a! Będę. Zobaczcie, jak latam. Latam! Ja latam! Ja latam!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tam wzrost?
No.
Ogólnie to chyba trochę wyższy.
Tylko ty się tak garbisz, ale do tyłu. Ty się tak do tyłu garbisz.
Dobra, weź sobie tutaj lód. Albo śnieg. Okej?
Taki lód.
Bo łyżwiarz albo narciarz.
Aha! Nie, to akurat bardziej pasuje do że da, zrobimy 1v1.
Dobra.
Dwa. Klawisze!
Dla zwierząt tak.
Klawisze.
Bandyta grzbiet. Nie! Dlaczego?
Szymek. <laughs> Di, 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 di. O!
Nie!
Będzie trochę ciężko, widzowie. Ponieważ ten dziad.
Jestem dziady!
Jesteś dziadem!
Nie!
Jesteś dziadem!
Nie! Ja lepiej na drogę.
Jesteś dziadem!
Taczko mała.
Jezu, ale mu heada dałem.
Widziałam twój łeb. Pod drewnem siedzisz.
Nie, w końcu.
Ale wtedy widziałam trochę twój łeb też. Już! No ja mogę se, jakby co widzowie, ja mogę se...
Nie tak jest, to tam. Co ty tak skaczesz?
<laughs> Widzisz, Szymek? Moje... O, ej,
On nie lubi takie mapy po prostu też. Shut up, kocie.
Mogę... O kurczę.
Ja nie mogę tak skakać.
A moje hitboxy <laughs> są trochę dziwne. Bo ja...
A czemu mi tak nie strzela?
Nie wiem, mam zepsutego pada.
To ja muszę chyba tak walnąć.
<laughs> No walnij.
Ej, bo strzel.
Szymek, Szymek, ty masz jakieś emotki?
No i go tak?
Nie, po prostu.
No ma. Jakby zrobił stąd, tylko jedną tą. Bo ja w zasadzie sobie kupuję bardziej skina albo coś. Może potem proszę jeszcze pogramy.
Dorsy?
No.
To jeszcze kolejny oddzielny odcinek.
No można. Chyba że wszystko na jednym.
Ale to...
To będzie dłuższe.
Nie, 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 nie.
Nie?
Nie.
Dobra.
No właśnie nie, bo każdy odcinek będzie trwał po 30 minut.
No. Ale a to... Tutaj, dobra, chodź tu.
No tak chodź.
Będzie idealnie.
Ja mam 10, ty masz 0.
A to
Prototyp.
to.
Jaka jest twoja znienawidzona mapa? Schronisko, dosłownie.
Do potwora tym razem. I dawaj po 2 kile lecimy każdy.
A.
Teraz ty, 2 kile. No.
O, Szymek! Ostrzegam. Będzie...
O nie, chłop się obudził.
Dobra.
Spocenie, spocenie.
Spocenie.
Dobra, mamy pierwszy nie ma kili. Tylko lecimy na... Kurde, książkę.
Ej, czy tylko mi to wygląda, jakby chłop miał wallhacka? Znaczy, że ten, X-raya.
Mi się wydaje, że on ma... A nie.
Ej, się wysoko dosłownie spotkaliśmy chyba dwóch typów czy jednego.
No, jednego. Tam.
Było jeden.
Gram na czas.
Dobra. Bo jeden chyba tam, czekaj, jeden, tak, tutaj, ten jeden tak jakby się teleportował, tak szybko biegał i się teleportował.
No tak.
Teraz się.
Już zabiłem go!
Dobra, no to fajkonik to już będzie łatwo. Najpierw trzeba się na tego chłopa fokusować. Bo on jest mocny.
Where the magic in the summer and the last hit this song.
Gdzie on jest tylko?
Tam, za skrzynkami. Poczekaj.
Ale ten.
Tymi niebieskimi.
Ja tam starałeś.
O, widziałam go tam.
Gdzie?
Sprawdź tym. Widać go, widać go. Ja widziałam jego rękę. Będzie ciężko, widzowie.
Dobra. Czekaj. Jesteś tu prawie. Ja gram strefę.
Tak? Bandyto. Teraz ja.
A no, teraz ty.
Teraz ja biorę.
Teraz ty wszystko. Tak, cześć.
Widzowie, to tak szczerze powiem, że to trochę długo potrwa, więc... Recykle.
Ej, no chodź tu.
Babka najlepsza jest, żeby...
Dlatego wchodzimy, no bo jak cała różowa by weszła, to
No. Chodź, Szymek, do mnie.
trzeba sobie pomedytować. A, no weź ktoś wejdź. Wejdź.
A ja sobie potańczę rap dance'a.
Nie, no to crab dance'a.
Ale szkoda, że tego akurat nie mam.
O nie, to jest ten chłop. Voila!
Ej, dosłownie, czekaj, to było Szymek.
O, dobra, gramy!
Szymek, to było od złoty.
Prototyp.
Ej, mam pytanie. Mam pytanie, czy za tą wodę było złote 80 czy 2?
No to 80, no.
A nie 2?
Nie wiem. Dostałem
Aha! Mhm.
Dostałem dół.
Leży! Bo on stał wtedy.
O kurczę!
O.
Myślę, że co... Nie wiem. Aha! To ja wiem, widzowie, dlaczego mam takie lagi. Tylko dlatego, że z naszym internetem trochę słabo.
Taki chłop trochę.
Mhm. Widzowie.
Śmierdzi mi
Brązem.
Nie brązem.
Widzowie, kasujemy ich! Kasujemy!
Ja. Stał. I poszedł pewnie. No.
Dobra, nie. Ten bacon za szybko strzela. On strzela szybciej.
Ale ja ogólnie śmierdzę.
Bacon ogólnie strzela szybciej ode mnie. Bacon strzela szybciej ode mnie, a on ma takie uleczenie.
A no, to po prostu mogło być bandyctwo.
Też mógł być cheater.
To mogło być bandyctwo.
Też mógł być bandytą.
Nie wiadomo.
To dobra ta woda. Klik.
Dobra.
Tak, będę ci tu biegać.
O tu jest! Chodź tu, czekaj. Ile ma ta reba? Reba, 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 a nie.
Reb, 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 reb.
Co ja miałem teraz? A, bo chłop się tak nazywa. Chłop się nazywa Ju i on miał VIPa, to ja myślałam, że to jestem ja. Wtedy.
Wipiu.
Chłop się zlikwidował.
Ja dałem grzbiet.
Laba, nie wiem.
Tak. Ja mogę sobie chodzić po drodze. Ja mogę sobie pochodzić.
To uwaga, bo ona tam jedna kampiła, Lara. Tam kampi. No, tutaj może ja 2 kila. Może coś? Może dałbyś mi jednego kila.
Chciałbym coś zrobić, widzowie.
Weź wodę. Wejdź mi! Wejdź! O.
Widzowie! Ej, Szymek!
Widziałem to panie Spidermana.
Spider-Man! Spider-Man!
O, coś tam jest.
Uważaj! Ja sobie go zabiję, okej?
Bij.
Idę babcią.
Bij go na rurę!
No. Poczekaj, zrobię teraz. Wow, jestem szybszy. No i teraz dwa kilki.
Tyr! Bo myślałem, że mi się rewolwer zbudował.
A ja już dokładnie, na sobie tam komuś powiedział, tak? Tak ręką ruszam dziwnie.
Co ty, typie?
Aha, proszę, proszę. Widziałem to.
A gdzie babka?
Nie wiem. Może zginął.
Tam. A!
Krzyk.
Krzyk. Krzyk, krzykowatości, Szymek.
To teraz... Widziałem, że ona tam kampi. To możliwe, że ona tam kampi. Czekaj, mam cztery kili. To ja jednego.
Dwa.
To ja dwa. Nie. Ja jeden i ja jeden. Każda ma mieć po 5 kili. A kurde, nie wiem, no liczyć. Ile jest na chłopaku?
No.
Czekaj, to teraz 5. Teraz czwarta liga, to ty jeden i ja jeden.
No, ale chcę... Ale czaisz? Ale czy ty kapisi to, że ja wtedy będę miał 6? No.
Patrz, ja mam dwa. Dobra, to ja biorę dwa.
No ale ty też będziesz miał wtedy 6, jak weźmiesz 2.
Tak! Dobra,
Dobra, zabij se go.
nie wiem. Może nie wiem. Chłopie, nie skacz tak, co ty małpa jesteś?
Ja tak.
Nie wiem, swoje nie wiem. Ja sobie pozbieram 12 tysięcy.
Przemek, 22, ostatnia runda i kończymy.
No dobra.
I tak, i później wiesz co nagrywamy.
Trzeba wyciągać?
No.
To ostatnia runda czy?
Chyba będę musiał to wyciąć, bo ja miałem nie mówić. Ja miałem nie mówić, co będzie kolejny odcinek. Ale trudno, ale trudno pewnie i tak może maks jedna osoba dojdzie do końca.
No raczej. Dobra, zobaczmy. Co mi skacze?
Demon!
Dobra, na ostatnią rundę wypada na górę.
No nie, bo ja mogę stracić 13. Teraz będziesz miał 4.
Trudno.
Antena.
Ja pewnie przegram, bo ty dobry jesteś.
Jeden raz chyba trafię.
Ale ci...
Jak ty mi dostałeś?
Jak chcesz, Szymek, będę mógł ci pokazać powtórkę.
Dobra.
Kamerką cię widziałem. To, no.
Serio?
Ja, jakby to, ja tego całego Fiona będę mógł ci na powtórkach pokazać.
No, odpalam wiatrak. Poczekaj, bo... O, dobra, wiatrak odpalony. Taki szalony!
Jezu. Jest!
To ci nie da zrobić takiego.
No pa, widzowie, chcecie zobaczyć moje hitboxy? No.
A Jezu, ja już jestem.
Pełznął. Kurczę, ale mi dał.
Bo ci rękę widać.
No, aha, rękę było mi widać.
No.
Kurczę.
O kurde, to było mocne.
Ej, dosłownie. Dobra, widzowie. Naprawdę. <laughs> To jest po prostu szalone.
Całą mapę ci takiego strzeliłem. Ej, to powiedziałeś z tego odcinka, to jest dosłownie komedia.
Komedia? O Jezu!
Ale tego jednego, że tak walnął.
No, a to w ogóle w pierwszej rundzie to się tak walłem ładnie, co nie? Powtórki ci Szymek pokażę.
Nie, no. Dobra.
Koniec odcineczka. No, widzowie, się pożegnać.
A kiedy te odcinki w ogóle wstawiasz? Dzisiaj?
Dzisiaj.
Wszystkie?
W tym samym dniu, kiedy to nagrywamy. Więc Szymek, idź tam usiądź. Usiądź, no usiądź. Ale obok mnie, gościu. Kultura! Kultura bandyta. No, więc my kończymy już. Piękna buźka.
Dzisiaj jeszcze będzie w sumie jeden odcinek. Nie, dzisiaj?
Dwa.
Nie, jeden.
Dwa.
Dwa, a, dwa.
Dwa, dwa. No, jeszcze z dorsów. Dobra, no to widzowie. Do widzenia.
Do widzenia.